Bonjour et bienvenue, witam w kolejnym materiale. Ce, cette i ces, takie formy prawdopodobnie już gdzieś słyszeliście, są to zaimki wskazujące. Nazywamy je demonstratif, bo one nam demonstrują, wskazują ten, ta, ci, te i tak dalej. Są to determinanty, determinanty, czyli coś, co stoi przed rzeczownikiem i wskazuje na jego liczbę, rodzaj i jeszcze dodatkowo ma jakiś, jakiś nośnik informacji. W tym wypadku jest to to wskazanie, prawda? Czyli będą takie formy, które różnią się w rodzaju żeńskim, męskim i w liczbie mnogiej pojedynczej, także taką sobie tutaj tabelę zrobimy. Pluriel singulier, czyli liczba mnoga pojedyncza, masculin, féminin, czyli rodzaj męski i żeński. I mamy taką formę cette, cette, czyli ta, cette fille, ta dziewczyna, cette semaine, ten tydzień, cette année, ten rok. Mamy też wersję męską, ce. On jest, ona jest podobna do rodzaju, rodzajnika męskiego le, tak, takiego określonego, w swojej wymowie, bo mamy tutaj ten, tę literkę y. No ja odsyłam może do materiału o literce y, bo ona tak się właśnie tutaj wymawia, nie e. To jest bardzo ważne, żeby to nie było e, tylko y. Ce garçon, ten chłopiec. Ce soir, ten wieczór. Ce weekend, ten weekend. No i tutaj będzie oczywiście e, drobna dodatkowa rzecz, czyli forma ces z niemym t na końcu, które teoretycznie jest nieme, a w praktyce ono musi być wymawiane, stoi przed rzeczownikami rodzaju męskiego, które zaczynają się od samogłoski. Cet étudiant, cette amie, cette image. Tutaj to T zostało dostawione właśnie po to, żeby je wymówić, żeby je przykleić, żeby zrobić łączenie z rzeczownikiem, który zaczyna się od samogłoski. Dlaczego? Ponieważ jeżeli byśmy wzięli sobie taki rzeczownik rodzaju męskiego zaczynający się na, tutaj od A, ami, ce ami, musielibyśmy wtedy zrobić elizję. I to już jest za dużo nawet jak na francuski. To jest taki, no duży, nie, nie, nie wolno tak zrobić, tak? W związku z tym postanowiono dopisać sobie takie T i w ten sposób jakby wyodrębniamy oddzielnie determinant, oddzielnie, oddzielnie rzeczownik i nie ma tutaj tej elizji, nam się tutaj nie, nie, nie narzuca elizja, tak? Czyli to takie wyrzucenie pod apostrof. O elizji też robiłam nagranie, zapraszam, a także o y, łączeniu w ogóle, o tym, o tym zjawisku, kiedy łączymy te nieme głoski. Nie? I tak, cet étudiant i cette fille brzmi podobnie, prawda? Ten, ta forma cet, cette. No niestety musimy się wtedy do tego <laughs> przyzwyczaić. Musimy wiedzieć, czy rzeczownik jest męski, czy żeński. Ważne, żeby dobierać właściwe formy do właściwych słówek, że my musimy dobierać, prawda? Jest jeszcze forma dla liczby mnogiej ces. I ona się nie będzie różnić w zależności od rodzaju. Będzie ces garçons, ces amis. Tutaj robimy łączenie, tak? Tak jak, tak jak zwykle, kiedy udźwięcznia nam się głoska z determinant i rzeczownik. Ces amis. I tak samo ces filles, tak? Czy ces amandes. Amandes to są akurat migdały, są rodzaju żeńskiego.
Nieważne w tym wypadku, w liczbie mnogiej, liczba mnoga nam nie rozróżni tego. Zobaczmy sobie przykłady. Je mets cette robe. Je mets cette robe. Cet appartement, właśnie tutaj jest rzeczownik męski, zaczynający się od samogłoski. I tutaj słyszymy to t, prawda? Cet appartement est grand. Ces fleurs sentent bon. Ces fleurs sentent bon. On prend cette tarte. On prend cette tarte. Je mange ce gâteau. Je mange ce gâteau. Cet enfant est mignon. Cet enfant est mignon. I tutaj znowu enfant rodzaju męskiego. Zaczyna się od samogłoski on. Więc zrobiliśmy tutaj tę formę z t, cet enfant. Paul n'aime pas ses chaussures. Paul n'aime pas ses chaussures. I teraz tak, wypisałam jeszcze raz przykładowe formy i rzeczowniki do nich. I teraz, jeżeli będziemy chcieli wskazać na coś, co jest blisko nas, to rzucimy taką końcówkę ci. Pochodzi od słowa ici, czyli tutaj, czyli możemy dorzucić. Oczywiście nie musimy. Możemy dorzucić tę końcóweczkę, dorzucamy ją do, do rzeczownika po myślniku, czyli to jest cała taka konstrukcja się długa robi. Nie jest to niezbędne, można to zrobić, tak? I teraz zobaczcie, że ona się nie różni w zależności od rodzaju czy liczby, tak? To ci dorzucamy i do rzeczownika męskiego, i do żeńskiego, i do liczby mnogiej. Nie ma tutaj różnicy. To jest bardziej wskazanie na to, co jest w pobliżu nas, w przestrzeni, czyli może leżeć, stać obok nas, albo w czasie. Ci, czyli to, co się teraz dzieje obecnie. Zaraz zobaczymy przykłady. Zobaczmy. Ce pull-ci est plus chaud. Ce pull-ci est plus chaud. To ci będzie nam przydatne, jeżeli chcemy robić jakieś porównanie, prawda? Chcemy wskazać na to, co jest bliżej nas. Często możemy też wskazać palcem, tak? Ten tutaj jest cieplejszy. Yy, oczywiście możemy powiedzieć ce pull est plus chaud, nie dodawać tego ci, ale to jest takie podkreślenie dodatkowe. Cette fois-ci, je n'ai pas gagné. Cette fois-ci, je n'ai pas gagné. W odróżnieniu od cette fois, czyli ten raz, tak, to może być w różnych kontekstach uży- użyte, to cette fois-ci to jest ten konkretny raz teraz, obecnie. Tym razem nie wygrałem. Nie? Je prends ces livres-ci et je laisse les autres. Je prends ces livres-ci et je laisse les autres. To znaczy biorę te książki, a tamte zostawiam. Tak, prawdopodobnie może jeszcze je mogę pokazać, tak, te tutaj, tak, te, które wyodrębniłam, odsunęłam, tak, to te tutaj ja biorę, a te pozostałe zostawiam. Ce gâteau-ci semble moins gras. Ce gâteau-ci semble moins gras. I też ci nie jest tutaj niezbędne, ale jeżeli go dorzucimy, to mamy tę taką wskazanie na coś, co jest bliżej. Tak? W, w odróżnieniu tutaj mamy znowu porównywanie. Porównujemy z czymś, co jest dalej.
Może być też wersja z là. Jeżeli coś jest, możemy wskazać na coś, co jest bliżej, to możemy też wskazać na coś, co jest dalej. Là to jest słówko, które oznacza tam. To nie jest rodzajnik, ja wiem, że wygląda jak rodzajnik określony żeński, ale nim nie jest, ma taki akcent. Tutaj wymowa jest taka sama jak, jak tego rodzajnika, ale zobaczcie, że wtedy nie będzie się zmieniał, znowu tak jak ci. Nie zmienia się w zależności od rodzaju liczby. Dorzucamy ją, tę cząstkę na końcu słówka i wskazujemy na coś, co jest dalej. My akurat po polsku jesteśmy w stanie nawet to wyrazić słowem tamten, tak? Nie ten tutaj, tylko tamten, gdzieś dalej. I to może być coś znowu w przestrzeni daleko nas, albo coś, co jest w odległości w czasie, odległe dla nas w czasie, czyli tamten dzień, tamten tydzień, tamten rok. Ce garçon-là, c'est mon fils. Ce garçon-là, c'est mon fils. I tutaj wskazujemy na chłopca, który jest dalej, tak? Wskazujemy tam, ten chłopiec tam dalej, tak? To jest mój syn. Tu vois cette femme-là? Tak? Widzisz tamtą kobietę? Tu vois cette femme-là? Je ne veux pas ces croissants-là. Je ne veux pas ces croissants-là. Ja nie chcę tamtych rogalików. Chcę, mogę tutaj powiedzieć, chcę te tutaj, które leżą przede mną. Nie chcę tamtych. Nie? Cet homme-là se sent mal. Cet homme-là se sent mal. Tamten mężczyzna źle się czuje. Tak, także to jest taka dodana wartość, dodana, dodane znaczenie. O ile ci jest takim podkreśleniem, to là już dorzuca dodatkowe, dodatkowe znaczenie, prawda? Coś jest dalej od nas, tamten mężczyzna. No i tutaj typowe zdanie, które znajdziecie w różnych podręcznikach i materiałach gramatycznych na temat, no, no, o francuskim, tak? Ces fleurs-ci sont jolies, mais ces fleurs-là sont moins chères. Oui. Ces fleurs-ci sont jolies, mais ces fleurs-là sont moins chères. Tak zwykle pokazuje się różnicę między ci i là w różnych właśnie gramatycznych podręcznikach, żeby pokazać ten kontrast, tak? Te tutaj są ładne, a tamte są tańsze. No i to porównujemy je i jeszcze dodatkowo wskazujemy na ich odległość od nas, tak? Te tutaj i te tam. Qui sont ces gens-là? Qui są ces gens-là? Kim są tamci ludzie, którzy stoją, stoją gdzieś dalej? Podsumujmy, czego się dowiedzieliśmy. E, czyli tak, zaimki dzierżawcze przymiotne, one tak się nazywają, les adjectifs démonstratifs. Mamy też pronoms démonstratifs, które są takimi typowymi zaimkami, zastępują nam rzeczownik, tak? E, I o nich sobie może kiedyś oddzielnie zrobimy materiał. E, natomiast będziemy mieli takie formy: żeńska pojedyncza cette, męska pojedyncza ce, dla tych, co się zaczynają od, od spółgłoski, i cet dla tych, co zaczynają się od samogłoski. No ja wymawiam to C, no bo ono jest właśnie tam postawione po to, żeby je wymówić, prawda? C U T, tak byśmy powiedzieli. No i mnoga to jest ces, tak? Ces dla obu rodzajów. I teraz tak, formę można wzbogacić dostawienie elementu do rzeczownika, ci, aby wskazać na element bliski, i czas, i przestrzeń, tak? I możemy też wskazać là, na element odległy. Tak? I dorzucamy go na końcu, na końcu do rzeczownika z takim fajnym myślniczkiem. Et voilà! To wszystko na dzisiaj. Zapraszam na kolejne materiały. A bientôt!